Łukasz Augustyniak, firma Tremco Illbruck. Pracuję na stanowisku Product i Marketing Managera. No i reprezentuję firmę, która zajmuje się klejeniem, uszczelnianiem w budownictwie energooszczędnym i pasywnym. Przychodząc do salonu okiennego, czy kupując stolarkę, de facto nie kupujemy okna jako produktu na dwudziestu trzech procentach, tylko kupujemy okno z montażem. Nie jest to wyrób oparty o ścianę, które, który posiada te parametry, o których nas sprzedawca przekonywał, bo trzeba pamiętać, że są to parametry, które są badane, potwierdzane laboratory-, laboratoryjnie, często z wykluczeniem kwestii zamocowania. Więc klient de facto kupuje wyrób z montażem i tak jest odbierany w późniejszym czasie po zainstalowaniu przez inwestora. Tak naprawdę można powiedzieć jeden do jednego. To znaczy inwestor nie rozgranicza problemów, które dzieją się wskutek utraty funkcjonalności samej stolarki, tak naprawdę z montażem, czyli te, można powiedzieć, efekt falującej firanki, czy zimnych przewiewów, przemarzania, czy chociażby gromadzenia, czy, czy tej niższej temperatury po stronie wewnętrznej, która, która sprawia, że wskutek powietrza wilgotnego od strony wewnętrznej z tą zimną przegrodą następuje wykraplanie i mamy w dłuższej perspektywie też wskutek też dodatkowo słabo działającej wentylacji jakieś prawdopodobieństwo, że nam wystąpi pleśń od strony wewnętrznej pomieszczenia. Wszystkie te złe efekty, które, które mają miejsce, tak naprawdę związane są ściśle z montażem. Także my zdecydowanie odchodzimy od patrzenia tylko na stolarkę. Dla nas wyrobem jest stolarka i montaż jako jeden kompletny wyrób. Pyta Pan o dyrektywę unijną dwa tysiące dziesięć łamane na trzydzieści jeden U E, w której to wszystkie budynki użyteczności publicznej od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego powinny być budowane w standardzie blisko, to jest jako nearly zero energy, blisko zero energetycznym, czyli oznacza to diametralną różnicę między chociażby standardem sto dwadzieścia kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, gdzie mamy się zbliżyć do wartości bliskich, nie jest to bezwzględne zero, ale powiedzmy są to wartości, różne źródła różnie podają, pięć, dziewięć, więc przepaść jest ogromna.
Ja powiem tak, rynek jest gotowy, producenci są gotowi, jeżeli chodzi o materiały. Nie zawsze inwestycje są gotowe na cenę, bo mimo wszystko tą, ten, tym parametrem, który jest oglądany, nie zawsze ta cena koreluje z tymi materiałami. Wiedza na temat tej dyrektywy i jej postanowień akurat w branży, którą ja reprezentuję, w branży montaży, a posunąłbym się nawet w stwierdzeniu, że w branży, której jesteśmy bardzo blisko, czyli stolarki okiennej, jest niewielka z tego względu, że ta dyrektywa, ta dyrektywa traktuje temat budynku holistycznie. To znaczy nie jest tam tylko temat okna, nie jest tam tylko temat pieca, tylko mamy osiągnąć te parametry przy żonglowaniu różnymi de facto parametrami. Więc tak naprawdę projektant budynku, który on może pewne parametry, pewne produkty, tak jak na przykład okno, kupić w nieco niższym standardzie, ale wyśrubować jakiś inny parametr, żeby sumarycznie uzyskać jakiś efekt. I w zasadzie, jeżeli chodzi o, o moją branżę, to i, i tematykę uszczelnień i montaży okien, którą się zajmuję, zdecydowanie bliższa od tej dyrektywy, dyrektywy europejskiej, bliższe jest rozporządzenie ministra infrastruktury, które tak naprawdę można powiedzieć, że w jednej linii koreluje z, z tą dyrektywą, bo mówi o konieczności zapewnienia parametru, parametrów izola-, izolacyjności złącza. Tam konkretnie jest wymieniona wodoszczelność, przez którą rozumiemy szczelność na zacinający deszcz, czyli tak zwana szczelność pogodowa. Od strony wewnętrznej mamy szczelność powietrzną, pojawia się współczynnik infiltracji A, który ma być mniejszy od zero przecinek jeden i pojawia się ta temperatura na wewnętrznej stronie przegrody. Jest mowa o współczynniku F R S I co najmniej zero przecinek siedemdziesiąt dwa, a w takim bardziej takim przyziemnym, obrazowym efekcie ta temperatura powinna znajdować się powyżej tej granicy pleśni, czyli powyżej dwanaście przecinek sześć. Przyjmuje się, że wewnętrzna strona przegrody powinna być od trzynastu stopni w górę. Także są pewne przesłanki, są pewne wymagania, bo tak naprawdę nie są to przesłanki, tylko wprost wymagania, które mówią, że stosowanie tych technik starszych nie spełnia tych warunków. Także natomiast branża, o ile wie o tym rozporządzeniu, to wie bardzo mało na temat tej dyrektywy. W każdym razie, odpowiadając, jeszcze wracając wprost na pytanie, powiedziałbym, że producenci są gotowi, monterzy niekoniecznie, bo mając produkt, musimy go też poprawnie zainstalować, żeby, żeby mieć pewność, że te pieniądze zostały dobrze spożytkowane. No i pojawia się oczywiście oprócz szkoleń, oprócz kwestii szkoleń, Tak jak mówię, wszędzie ta dyskusja wokół ceny, więc nie jest to jeszcze temat tak dobrze rozpoznawalny, ale zakładam, że budynki użyteczności publicznej zdecydowanie te standardy jesteśmy w Unii spełniają.